Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera.
Chciałem dzisiaj wejść z przytupem.
No i udało ci się.
<laughs> Bardzo mnie to cieszy. E, drodzy słuchacze, rozpoczynamy właśnie teraz nasz dzisiejszy środowy temat dla reportera. W studiu ze mną jest Leszek Wspaniały, ale jest z nami również prosto ze studia w Lubinie Iwona Mierzwiak.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Super, wszyscy są na miejscu, no to my, drodzy słuchacze, czekamy na wasze telefony. siedem dwa sześć sto czternaście sto czternaście, pod tym numerem się z nami kontaktujecie, dzwonicie i opowiadacie, co tam ciekawego w regionie, co byście tam zauważyli, co byście zmienili, a może coś się naprawiło, to wtedy kwiaty i motyle wysyłacie.
Mm. Wczoraj, co prawda niewiele telefonów, ale te, które były, to udało się, że tak powiem, w, w miarę na, na szybko zgłosić, a na niektóre szybko odpowiedzieć. Natomiast słuchacz nam zgłaszał między innymi przewrócony znak drogowy w, przy lewoskręcie na Kurowice. To zaraz po audycji zgłosiliśmy do Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad. Czekamy na reakcję. Rudnowska Studzienki to temat rzeka, ale też oczywiście na bieżąco to zgłaszamy. Iwona też swoim tematem się zajęła, bo wiem, że jadąc dzisiaj do redakcji też pojechała sprawdzić tematy zgłaszane właśnie przez słuchaczy.
Może ja opowiem coś na ten temat.
No oczywiście.
Ależ proszę bardzo.
Byłam na ulicy Konopnickiej, bo tam też wczoraj zgłaszał nam jeden z mieszkańców tej ulicy, że generalnie w środku bloków stoją śmietniki, tak zwane grzybki. No i między kubłami ludzie przechodzą. Rzeczywiście, słuchajcie, ja tam byłam. No i kubły stoją na środku między blokami. Gratulacje dla tych, którzy zdecydowali, żeby je tam postawić. Spotkałam też tam dwie mieszkanki tej ulicy, które potwierdziły, że rzeczywiście jest czasami tam taki smród, że nie da się przejść, nie da się otworzyć balkonu. Także będziemy interweniować jeszcze w tej sprawie na pewno.
No to mamy w takim razie e, te sprawy. A jakie sprawy macie dla nas dzisiaj, drodzy słuchacze? siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście, pod tym numerem czekamy na wasze zgłoszenia i na wasze telefony.
Ciekawą sprawę będą miały dzisiaj dla fanów koszykówki, koszykarki B C Polkowice, bowiem wieczorem grają mecz Ligi Eurocup Women z Panathinaikosem Ateny. Zapowiada się bardzo ciekawe spotkanie. To taki sportowy wtręcik na wieczór. Natomiast temat dla reportera oczywiście dla, dla was, drodzy słuchacze, z całego Zagłębia Miedziowego siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Wy dzwonicie, my notujemy, a potem przekazujemy sprawy dalej i my próbujemy w jakikolwiek sposób interweniować.
No, to czekamy.
Proszę pana, ja wczoraj nie słuchałam radia, bo mnie nie było w domu. Nie wiem, czy ktoś dzwonił w sprawie tego naszego cmentarza na Brzostowie do państwa, w sprawie tego kurzu, co tak się tam działo.
Co się stało się?
Ku- kurzu?
Czy nikt nie dzwonił? No wie pan co, tam są puściny Ja nie wiem, kto to tak zarządził, że puścili te samochody za płotem, za kaplicą.
Ach, boczna droga. Yep.
No to było coś potwornego, co tam się działo, jak te groby od piątku mieliśmy brudne. To jak ja mam grób kilkanaście lat tam, to pierwszy raz w życiu takie coś było. No kwiaty, no to ja nie mogłam poznać koloru, no coś strasznego. Nie wiem, czy to będzie tak co roku, czy nigdy tak mocno nie było, jak wszystkie samochody jeździły, dużo większość właśnie tam za płotem.
Wie pani co?
No to przecież to nie jest droga publiczna do jeżdżenia samochodami, tylko to jest dla rolników moim zdaniem.
Tak jak, tak jak pani mówi, doskonale się z panią zgadzamy.
Jeszcze.
Tak?
Natomiast z tego co wiemy, miasto planuje tą drogę zrobić w sposób, no, że tak powiem, cywilizowany. Nie będzie typową drogą rolniczą, gruntową, tylko ma też powstać dojazd do cmentarza, ale w, drogą utwardzoną. I, no, muszę się dopytać, natomiast wiem, że ta droga jest w planach do zrobienia.
To bardzo proszę tą sprawę poruszyć, może jakbyście Państwo mogli, bo to jest niemożliwe, znaczy no normalnie człowiek aż płakał przez trzy dni, piątek, sobota, niedziela, poniedziałek. No, no to, to jest coś potwornego, no tak nie może być. Przecież to tumany kurzu, musieliśmy, część ludzi nas uciekało spod tych grobów, bo nie szło oddychać.
Dobrze.
Mhm.
Dobrze, to już, to już minęło, to już, to już jest, to już jest za nami, to już jest za nami.
Jedni jechali wolniutko, a drudzy to jechali szybciej, ale to nie jest droga do jeżdżenia na, na Wszystkich Świętych, no ludzie.
Opanujmy troszkę emocje. My postaramy się dowiedzieć, kiedy i czy w ogóle ta droga będzie zrobiona. Dobrze?
I dobra, mamy.
Dziękujemy ślicznie.
Ja, ja się w ogóle zdziwiłem, że ta droga była otwarta. Myślałem, że tam też postawią znak i zamkną tą drogę na, na czas.
Jest to wcale nie jest powiedziane, że ona była otwarta, że ktoś po prostu z niej korzystał i tyle.
Wiesz co, no nie, bo jakby tam znak postawili zakaz wjazdu, jaki taki, wiesz, o co mi chodzi, nie? Tak, tak jak była zmiana organizacji ruchu przy cmentarzu, były takie e, znaki.
No tak. Mhm. Ale wśród kierowców cwaniaków nie brakuje, tak więc...
E, ale mam nadzieję, że ta droga kiedyś faktycznie zostanie zrobiona na taką bardziej cywilizowaną, jak powiedziałeś.
Znaczy, z, te, z tego, co właśnie mi się kojarzy, ale to muszę jeszcze doprecyzować, że ona jest w planach do zrobienia, żeby można było tam w, w sposób niekurzący się przejechać, o, że tak to określę.
Mhm. No, byłby też łatwiejszy wyjazd niż ulicą Malinową chociażby.
Na przykład, dokładnie.
siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście, drodzy słuchacze, czekamy na wasze telefony. Mamy już pierwsze zgłoszenie dotyczące drogi przy mm, cmentarzu na Brzostowie, przy ulicy Świerkowej. Dobrze mówię? Dobrze mówię.
Tak, bardzo dobrze.
Dobra, no to w takim razie czekamy na kolejne tematy. Jest godzina dziewiąta dwadzieścia trzy, a wy dzwonicie do dziewiątej czterdzieści pięć. siedem dwa sześć sto czternaście sto czternaście.
Dzień dobry, witam Państwa, witam Panów po, e, ponownie. Dzwonię, kiedyś rozmawialiśmy jakiś czas temu na temat mm, drogi, a konkretnie chodzi o, o wykoszenie chaszczy, które rosną przy drodze tu przy za Castoramą, em, tam jak jest ten wodociągi są i tam dalej jedzie się w dół. Nie wiem, czy panowie pamiętają. Nie było mnie w kraju jakiś czas, dlatego nie wiem, czy, czy coś w tym temacie było, aczkolwiek wczoraj jechałem i widziałem, że te chaszcze jak sobie rosły, tak dalej sobie rosną.
Bo to jest, z tego co wiemy, prywatny teren, wie pan, i tam sobie mogą rosnąć te chaszcze.
To z tego, co, nie wiem, no skąd panowie macie takim, e, taką informację, bo jak mówiłem, dzwoniłem do urzędu e, i pani mi powiedziała, że po prostu oni tego nie wycinają.
Mhm. Mhm.
A proszę mi przypomnieć lokalizację dokładną, w którym to jest miejscu?
Że to jest... Wie pan co, e, drogi, nie pamiętam jak ona się nazywa, jak pan by pojechał do Castoramy i nie skręcić w lewo na parking do Castoramy, tylko pojechać prosto do góry, tam po prawej stronie są wodociągi i za chwilę jest przełom zjazd w dół.
Mhm. Już sobie przypominam.
Tak,
Te...
Tam dalej jest droga dojazdowa do działek.
tak.
Mhm.
Mhm, tak, tak, tak. To już wiemy, gdzie jesteśmy.
I przypomnę, to jest to, ta sytuacja, kiedy pani urzędniczka mi powiedziała, e, żebym sobie nie jeździł tamtędy i znalazł sobie inną drogę alternatywną, żebym sobie jeździł dookoła,
Mhm.
Mhm.
jeżeli to mi przeszkadza.
Dobra, dobra.
Bo to jest droga tylko dla ciągników, jak mi powiedziała e, rolnicza, tak? E, dla ciągników rolniczych, czyli ten dojazd do pól, ale okej, to jest droga gminna ta, cały czas i ona tam te boki powinny być. No ja mam auto, auto już porysowane i zwróciłem do niej uwagę, żeby tak jeździła delikatnie, no ale mimo wszystko nic się nie stało.
Mhm. No to przypomnimy się w takim razie.
Mhm. I, i dowiemy się.
Panie, dziękuję.
A, ale teraz te, do, do usłyszenia.
Do,
Dobrze, że pan przypomniał, bo ja sobie też przypomniałem pana telefon sprzed kilku tygodni, czy, czy to nawet miesięcy.
To ja, a mi o inne, a mi o inne krzaki chodziło w takim razie. <laughs> No nie na tym terenie w takim wypadku. Drodzy słuchacze, czekamy na kolejne telefony i właśnie w tym momencie odbieramy kolejne z nich. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Słuchamy.
I drodzy Państwo, jak na temat dróg rozmawiamy, bardzo bym prosił o panią z, z Lubina o zainteresowanie się drogą, która jedzie numer trzysta dwadzieścia trzy z Rudnej w kierunku Pęcławia.
Mhm.
Drodzy Państwo, no kto sprawdzi sobie zawieszenia, zapraszam serdecznie, ale chyba od razu do warsztatu bym zapraszał.
Dobra, mamy zapisane.
To jest,
Dobrze. Mhm.
to jest ta droga w lewo od trzysta dwadzieścia trzy, która prowadzi do drogi w kierunku Głogowa i w kierunku Huty Orska.
Mhm.
Mhm.
Bardzo bym prosił o interwencję, bo w godzinach nocnych tam jest, są takie dziury, że ktoś wiedzie, który nie zna tej drogi, że tam coś takiego jest, to nie, nie zazdroszczę tej osobie.
Wiem, wiem, gdzie to jest.
Mamy zapisane, koleżanka Iwona zapisała również i będziemy się dziękujemy i dowiadywać, czy tam w ogóle coś planują
Dziękuję serdecznie, pozdrawiam.
Dziękujemy.
zrobić, czy coś naprawią, czy może coś dosypią.
Właśnie.
To już Iwona się zajmie, prawda?
Tak jest, Bartoszu.
No, bardzo nas to oczywiście cieszy. E, drodzy słuchacze, dzwonicie i właśnie odbieramy telefon. Dzień dobry.
Słuchamy.
Dzień dobry. Proszę pana, <clears throat> ja do państwa dzwoniłem wcześniej przed Wszystkimi Świętymi. Chodziło o te drzewa na cmentarzu na ulicy Legnickiej. Czy coś tam zostało poczęte w tym kierunku.
Z tego co wiem, mają być poddawane pielęgnacji i przecinaniu.
Aha. No bo chodziło o to jedno drzewo, co tam właśnie mówiłem, ono się rozleciało i po prostu już w środku puste, nie?
Wiem, po, le, po, po lewej stronie od krzyża, tak? Mhm.
I to, to chwilę tylko trzeba dobrych wiatrów, żeby to się znów przewróciło, nie?
Mhm. Zgłosiliśmy, zgłosiłem to zaraz po, zaraz po zakończeniu tamtej audycji.
Aha, no dziękuję bardzo.
Dziękujemy również.
Dziękujemy ślicznie.
Ja tylko tak y, dla upewnienia się sprawdziłem pogodę na najbliższe dni. Nie będzie jakichś wielkich wiatrów, więc miejmy nadzieję, że do tego czasu, do tych wielkich wiatrów e, odpowiednie służby usuną to drzewo. A my odbieramy kolejny telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Słuchamy, proszę, proszę.
Ja może nie na temat, ale wczoraj jedna pani dzwoniła w sprawie nagłośnienia na cmentarzu w Głogowie, ale chciałam powiedzieć, że w Jerzmanowej w linii prostej było słychać na półtora kilometra. Także chciałam pochwalić naszego księdza.
No, proszę bardzo.
A, że, że w sensie, że dobrze słychać było.
Bardzo tak, pół, jak otworzyłam okna, to okno to półtora kilometra od cmentarza jestem i było słychać bardzo
My.
Proszę.
dobrze.
Już, już się przestraszyłem, że pani na cmentarzu Wierzmanowej słyszała to, co się w Brzostowej dzieje.
Słyszała w głąb. Tak, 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 tak.
Że, że w złą stronę szło, ale dobrze.
Ja też tak myślałam.
Dobrze, to mamy, mamy zanotowane. To znaczy, że, że kwiaty i motyle, tak?
No. Tak, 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 tak.
Podziękujemy, tak? Dobrze.
Dobrze, to kwiaty i motyle w takim razie i bardzo dziękujemy za ten telefon. No, w tym roku niektórzy faktycznie zadbali o odpowiednie nagłośnienie. E, no to w takim razie kwiaty i motyle. Proszę bardzo. Taką postawę się oczywiście chwali.
Oczywiście.
Bez wychodzenia z domu można było posłuchać. Halo, dzień dobry, witamy.
Słuchamy.
Dzień dobry. Ja dzwonię od tych zdjęć, co wam wysłałem z parku,
Tak, tak, tak. Mhm.
żeby było wiadomo. I druga sprawa jeszcze taka jest, zabrali z parku Toj-Toj. Tutaj koło placu zabaw, jak jest skrzyżowanie Budowlanych Moniuszki, tu stał Toj-Toj.
Mhm.
Plac zabaw, rodzice wiadomo z dziećmi mogli tam coś zrobić jak potrzeba. No w tej chwili chyba drugi tydzień nie ma Toj-Toja. No i e, ci rodzice te dzieci po prostu wysadzają, no wiadomo gdzie, nie?
Mhm.
Najbliższe krzaki. Może by ten to i to i znowu oddali tutaj, bo to naprawdę to i to, to jest dobra rzecz w parku, gdzie ludzie sobie siedzą.
Spra- sprawę tego zanieczyszczonego strumyka zgłosimy po raz kolejny. Dziękujemy za zdjęcia, które pan nam wysłał. Natomiast co do Tojtoja, ja nie wiem, czy on po prostu nie jest zabierany na okres jesienno-zimowy.
Nie, bo to, gdzie budują teraz ten nowy plac, ścieżkę zdrowia, tak nazwijmy, tam postawili, jest.
Budynek. A tak, tak. Mhm. Mhm.
A tutaj nie wiem dlaczego.
Może do czyszczenia poszedł.
I, i, i tak, jeżeli można by, bo tam też wysłałem, nie wiem, czy zwróciliście uwagę, zdjęcie pani, która z dziećmi sprzątała właśnie jeden strumyk, odgarniała liście, gałęzie, wyciągała koło mostka. Proponuję, żeby dla tej pani, ta, ta pani pewnie nie słucha radia może, a może akurat dla niej wysłać te dzwoneczki i motyleczki.
Dobrze, kwiat, kwiatki, kwiatki i motyle.
Był to z własnej inicjatywy z córkami stały przy tym i wyciągały te gałęzie, te liście. Naprawdę, wiecie co, no coś takiego.
To jest, i to jest super, super postawa i szacuneczek.
No, dziękuję również.
Bardzo dziękujemy, pozdrawiamy, dziękujemy również za zdjęcia, za telefon. No to kwiaty i motyle jak najbardziej się tutaj w tym przypadku należą, a po kwiatach i motylach zrobimy króciutką przerwę reklamową, a zaraz po niej wracamy do tematu dla reportera, który potrwa do dziewiątej czterdzieści pięć. Wracamy do tematu dla reportera, dziewiąta trzydzieści cztery blisko na zegarku, to jeszcze chwilę czekamy na wasze telefony.
No, taką chwilę kilkunastominutową tak naprawdę. Do dziewiątej czterdzieści pięć czekamy. Te, które już nam dzisiaj zgłosiliście, poleciały też kwiaty i motyle. Jeśli za to te, za kolejne rzeczy chcielibyście podziękować i przekazać takie podziękowanie za naszym pośrednictwem, wysyłając kwiaty i motyle, oczywiście też możecie. A teraz odbieramy kolejny telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Słuchamy.
Ja dzwonię z Kopernika, proszę pana. I mi chodzi o ulicę Legnicką, ale na wysokości tutaj yy, yy, Izby Wytrzeźwień, od strony Kopernika. Wczoraj szedłem do kościoła, taką dostałem szprycę spod kół wodną, że musiałem wrócić z powrotem do domu.
Mhm, tam są kolejne niestety i no, kierowcy muszą jeździć wolniej.
Ja już nieraz zgłaszałem to. Wie pan co, a może by tam to, te płotki nie zrobić ażurowe, tylko jakąś taką płytę, żeby to odsłonić troszeczkę od tego chodnika, nie?
Mhm.
A w ten, ten sposób.
Albo po prostu sfrezować kolejny i wtedy będzie po, po problemie.
A, to by było najlepsze, ale kto to, ja już kiedyś zgłaszałem i co?
Mhm.
No właśnie.
No i wychodzi na to, że niewiele z tego wyniknęło.
I, ale to by tak ja zdał egzamin, jakby taki, no nie ażurowy, tak jak te pręciki są, tylko zasłonić się na cał, całościowo, nie?
No, tak, to, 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 to byłoby najprościej w tym wypadku.
Mhm.
E, tylko, no jak znam życie, to niestety i tak Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad jest na tym.
No najprościej, a jak się inaczej nie da? Bo tak naprawdę, proszę pana, to jest od kościoła, jak jest kościółek i tutaj w stronę Kopernika, to cały ten pasek jest.
Mhm, mhm.
Zgło-
Właśnie przy chodniku jest, no, no obłęd, obłęd. No wczoraj, no musiałem wrócić do domu.
Zgłosimy pana, zgłosimy pana sugestię, zobaczymy, czy służby się jakoś nad tym pochylą. Dziękujemy ślicznie.
Pozdrawiamy zarówno pana, jak i chyba pana małżonkę, która z tyłu tam jeszcze dopowiadała coś.
Mm. No i kierowców w momencie, kiedy są opady deszczu i ta deszczówka stoi w kolejnach, to prosimy wolniej.
E, tak.
Dziękujemy za ten telefon, czekamy na kolejne. siedem dwa sześć sto czternaście sto czternaście. Tutaj może i faktycznie łatwiej byłoby nawet te kolejny sfrezować, ale no to wszystko już nie od nas zależy, niestety.
Tak, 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 tak. Dokładnie, a budżety poszczególnych firm też nie są z gumy, choć warto się wsłuchiwać oczywiście w głosy mieszkańców.
No i to chyba jest najważniejsze, żeby słuchać mieszkańców, bo to przecież oni najczęściej z tego wszystkiego tutaj korzystają, a nie firmy, które zrobią coś raz na przykład.
Hmm.
siedem dwa sześć sto czternaście sto czternaście, czekamy na kolejne telefony.
Na przykład.
Gdyby oczywiście ktoś jeszcze miał dla nas jakiś temat, jakiś sygnał, to proszę dzwonić, my czekamy na każdy telefon. No i jeszcze właśnie przez najbliższe dziewięć minut sobie poczekamy i dzień dobry, witamy.
Doczekaliśmy się.
Ja dzwonię w takiej sprawie. Obrońców Pokoju trzynaście. Tam mają e, starsi mieszkańcy tego, miejsc, tego miejsca e, nieogrodzone miejsce na śmietniki. Te śmietniki podczas wichury strasznie się poprzewracały, uszkodziły samochody osobowe.
O.
E, moja babcia to tam zgłaszała nagminnie do miasta, ale nic z tym nie jest zrobione. Obrońców Pokoju trzynaście w Głogowie, rok Czteropiętrowy.
Obrońc, Obrońców Pokoju trzynaście to jest budynek spółdzielczy, komunalny?
Nie, to jest wojskowy z tego co wiem.
Mhm.
To jest ten boczny budynek koło Moniuszki.
Tam te śmietniki stoją normalnie na podwórku, nie są niczym ogrodzone. Przy większej wichurze te śmietniki się przewracają i wszystko wylatuje na parking samochodowy i na auta.
Mhm. A tam mhm. sytuacja koło piętnastki jak wygląda? Bo trzynastka to ten pierwszy, a piętnastka to ten drugi. Tam też jest podobnie?
Oj, nie jestem pewien, nie wiem.
A tego pan nie jest pewien.
Ja wiem, że tylko pod trzynastką są nieogrodzone śmietniki.
Mhm. Dobra, czyli trzynastka to jest tutaj koło garaży na Moniuszki.
Tak jest, obrońców pokoju.
Dobra. Dobra, to mamy zapisane.
Sprawdzimy w takim razie, dziękujemy ślicznie. No ale co, co ciekawe, tutaj mówi nam słuchacz, że mieszkanka już to zgłaszała i było bez odzewu.
Dziękuję.
No to takie troszkę niepokojące.
No bardzo nawet bym powiedział.
Tym bardziej, że przy dużej wichurze, jeśli to raz, że robi się bałagan, a dwa, tak jak pan tu mówił, uszkodzone samochody, no to słabo trochę.
siedem dwa sześć sto czternaście sto czternaście. Kolejne telefony za moment pewnie się pojawią. dziewiąta trzydzieści osiem pojawiła się na zegarku. Drodzy słuchacze, ostatni, ostatni moment, żeby w środę do nas zadzwonić i zgłosić nam jeszcze jakiś problem.
Hmm. Iwona też jest z nami, także śmiało z okolic, z Lubina i okolic możecie
Z Lubina, tak?
Jestem, jestem.
również, również dzwonić. Notujemy i będziemy działać w tych kwestiach, które nam przekazujecie. No jeśli dzisiaj się nie zdecydujecie, to również jutro i pojutrze od dziewiątej piętnaście będziemy na was czekać w naszej no, w sztandarowej audycji Temat dla reportera, kiedy możecie na żywo z nami porozmawiać i zgłosić swoje problemy.
A przy okazji chciałem jeszcze zauważyć, że możecie komuś wysłać kwiaty i motyle w podzięce za już wykonaną pracę.
Dzień dobry panu.
Słuchamy.
Słuchamy, słuchamy.
Ja w takiej sprawie ten chodnik Intermarché co do tego, do targu się dochodzi. Od, do Intermarché jest do, postawiony, a dalej tak już tyle lat.
No i tyle lat się dogadać nie potrafią.
Dokładnie.
No właśnie.
Ja w...
Nie idzie tego załatwić, tam po
No, ja...
No, no to...
błocie się chodzi, teraz jesień.
Jakby, jakby szło załatwić, to pewnie już by było załatwione, ale wychodzi na to, że no tutaj nie mogą dojść do porozumienia władze miasta z właścicielem tego terenu.
Tak.
Z chęcią by zrobiły tam porządny chodnik, ale nie mogą, nie mogą inwestować na nie swoim terenie.
Może jakiś... No właśnie. I to tak wygląda. I to takie odbijanie piłeczki, jak w ping-ponga można powiedzieć, tylko nikt jeszcze seta nie wygrał. siedem dwa sześć sto czternaście sto czternaście, czekamy na kolejny telefon.
Nie. Chyba nawet, nawet gema nawet.
No tutaj nic nawet nie ma. Nawet punkt jeden.
Choć z drugiej strony, jak sugerował nam jeden z słuchaczy, przecież jest chodnik przy Kazimierza Sprawiedliwego, tak więc...
Można tamtędy iść, jak najbardziej. Zresztą ładny chodnik.
No ale wiem, że ka- każdy chce mieć na skróty, także to takie troszkę może.
Albo myśmy się tego tak jakoś dziwnie nauczyli, że my chcemy wszędzie na skróty. Czasami, drodzy słuchacze, nie da się na skróty.
A
Może lepiej jakby tam trawnik rósł?
No tak jest najczęściej.
No właśnie, tak jest najczęściej, tak jak mówisz.
na trawę posiejesz, to zadeptają.
No tak, tak, tak. Tylko że najczęściej się robi tak, że się sieje trawę i się patrzy, gdzie chodzą.
Mhm. I wtedy się robi chodnik.
Dokładnie. E, dobrze. E, ostatnie trzy i pół minuty, drodzy słuchacze, do dziewiątej czterdzieści pięć, siedem dwa sześć sto czternaście sto czternaście.
Tak.
Czekamy na telefony.
Dzień dobry.
Słuchamy.
Proszę pana, ja już kiedyś zgłaszałem, że y, na osiedlu przy lesie od strony y, Merkusa, jak się wjeżdża na ulicę Pawian, stoi kiosk ruchu, y, nieużyteczny od dawna. Szyby powybijane, y, drzwi wyłamane, w środku papierów dużo. Nikt się nie zainteresował tym.
No właśnie zainteresowaliśmy się tym tematem i teraz Iwona może panu odpowiedzieć.
Tak, to jest prywatny, to jest prywatny y, przedsiębiorca i to on musi usunąć ten, y, ten kiosk.
Proszę?
No, pan się tutaj rozłączył.
Ten...
Mam nadzieję, że, że pan słyszał odpowiedź, że to prywatny przedsiębiorca i że to właśnie on musi usunąć ten kiosk i to on musi zadbać o ten teren.
Mhm.
Dobrze mówię, Iwono?
Tak, bo tam jest ta kładka nieczynna, teraz ludzie tam bardzo mało y, chodzą. Znaczy może i często chodzą tamtędy, ale po prostu no, ten kiosk stoi pusty.
No właśnie. Także tak wygląda ta sytuacja w Lubinie. No a my czekamy na kolejne telefony. Ostatnie półtorej minuty. siedem dwa sześć sto czternaście sto czternaście. Ostatnie półtorej minuty, więc ja tutaj nawet nie będę już grał żadnego utworu. Bo
No, rzutem na taśmę, drodzy słuchacze, czekamy na jeden bądź dwa ostatnie telefony dzisiaj. Jeśli nie, no to jutro również będziemy do waszej dyspozycji. Te z dzisiaj oczywiście zanotowane będziemy przekazywać dalej. Ja postaram się dowiedzieć, co z tą polną drogą w pobliżu ogrodzenia cmentarza przy ulicy Świerkowej na Brzostowie. Czy mi się tylko zdaje, czy ona faktycznie jest do zrobienia jako taki łącznik też z drogą, która traktowana jest jako przedłużenie tutaj obwodnicy. siedem dwa sześć sto czternaście sto czternaście.
ostatnia minuta.
Tak.
Radio, Radio Jarmarku <laughs> chciałem powiedzieć.
Radio Jarmark później.
Tematu dla reportera. Radio Jarmark za godzinę o dziesiątej czterdzieści pięć, drodzy słuchacze. Tam się też, Leszku, zajmij tym tematem w związku z tymi śmietnikami, co tam latają, jak wiatr wieje.
na obrońców pokoju, bardzo cię proszę.
Postaram się.
Superancko. Dobra, to mamy trzydzieści sekund. Raz, dwa, trzy. Kto się nie dodzwoni, to kończymy.
Hmm.
Tak chciałem po częstochowsku trochę. O, udało się. Rzutem na taśmę. Dzień dobry, witamy. Halo?
Słuchamy.
Halo.
Słuchamy, słuchamy.
Dzień dobry. Może troszeczkę nie na temat. Yy, chodzi mi o Polkowice.
Mhm.
No to dlaczego nie na temat? Na temat jak najbardziej.
No to bardzo, bardzo w temacie.
Yy, chodzi o Polkowice, a konkretnie chodzi o PSZOK-i, te podziemne, które mamy wybudowane na całe, w całych Polkowicach. Kiedyś jak były murki, to chociaż tych śmieci nie było widać. Na dzień dzisiejszy nie wiem, czy tam firma sprzątająca jest zobowiązana, wywiązuje się sumiennie odnośnie wywózki tych śmieci, bo na, generalnie rzecz biorąc od dwóch, trzech tygodni te śmieci zalegają wręcz. Yy, znowuż dodatkowo są postawione przy tych PSZOK-ach yy, boksy dla yy, Czerwonego Krzyża na, te, na tą odzież używaną. To wszystko jest porozwalane, nikt się tym po prostu nie interesuje. To wręcz obskurnie wygląda.
W jakichś konkretnych miejscach pan to zauważył?
Odstrasza, odstrasza po prostu ludzi.
Czy w jakichś konkretnych miejscach pan to zauważył?
No, ja mieszkam na ulicy Górników.
Górników.
Generalnie jakby się przeszedł po Polkowicach, to przy każdym jednym PSZOK-u jest taka sama sytuacja.
Mhm. Dobra. No mamy tutaj informację w ogóle, z, z, jeśli chodzi o Polkowice, że tam miała być zieleń gdzieś, tak? Z tego co dobrze pamiętam?
Ale Kasia się tym zajęła, tak więc.
Tak, tak. Kasia się tym zajęła, więc czekamy na tą informację. Zresztą informacja jest, że zieleń się pojawi, jeśli oczywiście, jeśli oczywiście mieszkańcy wyrażą na to chęć w większości, bo to niby siedlisko szczurów.
Tak, dzisiaj kończymy temat dla reportera, drodzy słuchacze.
Między innymi.
Zapraszamy na jutro na dziewiątą piętnaście.
Bardzo wam dziękuję. Dziękuję Leszku, dziękuję Iwono i kończymy.
Dziękuję.
Dziękuję.
Do usłyszenia.
Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera.